Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam w kolejnym odcinku Domu na Skale. Na samym początku chcę wyjaśnić miejsce, w którym się znajduję, ponieważ mogą się niektórzy zdziwić, co robimy na cmentarzu. Oczywiście nie jest to bez kozery, dlatego że akurat cmentarz do Słowa Bożego, które jest na najbliższą niedzielę, wpisuje się idealnie. Zobaczmy sami. Przed nami jest piąta niedziela Wielkiego Postu i w tej liturgii słowa, kiedy przyjdziemy w niedzielę do kościoła, usłyszymy w pierwszym czytaniu rzecz przejmującą, ale zarazem zachwycającą. Mianowicie prorok Ezechiel w swojej księdze pisze nam tak, że mocą mieszkającego w nas ducha sprawi, że zmartwychwstaniemy. I kiedy zmartwychwstaniemy, Bóg obieca, że dopiero wtedy powiedzie nas do naszych domów, które nam przygotował. Z kolei w drugim czytaniu, w liście do Rzymian, autor tego listu opisuje nam życie według ducha i życie według ciała. Wsłuchajcie się, moi drodzy, bardzo uważnie w tą wyliczankę, w ten, można by powiedzieć, nawet rachunek sumienia, ponieważ on powoli pozwoli nam zrozumieć, gdzie my jesteśmy. Czy żyjemy bardziej według ducha, czy według ciała. I z kolei dalej mówi nam tak, że mocą mieszkającego w nas ducha, który wskrzesił z martwych Jezusa Chrystusa, my również zmartwychwstaniemy. Czyli znowu zapowiedź naszego osobistego zmartwychwstania. No i moi drodzy, dochodzimy do Ewangelii Jana i tam mamy bardzo znaną wszystkim opowieść, która wydarzyła się w życiu Pana Jezusa, mianowicie wskrzeszenie Łazarza, jego przyjaciela. Znamy ją bardzo dobrze, usłyszymy ją w całości na niedzielnej liturgii, nie będziemy tutaj teraz tego opowiadali, ale tam, moi drodzy, pada jedno bardzo ważne pytanie Pana Jezusa, ponieważ pytanie Jego dotyczy Jego osoby i Jego istoty. Czy my, moi drodzy, wierzymy, po pierwsze, że Jezus jest Mesjaszem, a po drugie, że Jezus naprawdę zmartwychwstał? Bo On sam o sobie mówi, że On jest i życiem, i zmartwychwstaniem. I kto w Niego wierzy, ten nie umrze na wieki. I chociaż my, moi drodzy, musimy ponieść skutki grzechu pierworodnego i każdy z nas umrze prędzej czy później, to jednak jeżeli żyjemy według Ducha, którego daje nam Bóg, według Ducha Świętego i dostosowujemy nasze życie do wymagań Ewangelii, to możemy mieć pewność, że te groby, które tutaj mnie teraz otaczają, i mój grób, i twój grób kiedyś również będzie pusty, bo Bóg jest dawcą życia.
I ta moc życia jest w nas. Więc kiedy umiera nasze ciało, a wierzymy, moi drodzy, w nieśmiertelną duszę, która jest darem od Pana Boga, to jeżeli trwamy w nauce Chrystusa, to możemy być pewni, że tak jak Jezus zmartwychwstał, jak zmartwychwstał Łazarz, tak samo i my powstaniemy z martwych i ten cmentarz, jak i każdy inny cmentarz, będzie pusty. I wtedy Bóg, kiedy nas powoła na nowo do życia mocą tego ducha, powiedzie nas, tak jak powiedział Ezechielowi, do naszej ojczyzny, do prawdziwej ojczyzny, do Królestwa Niebieskiego. Moi drodzy, trwajmy mocno w takim razie w Ewangelii, trwajmy mocno przy Chrystusie i skupmy się bardzo, moi drodzy, na tym, co daje nam liturgia Kościoła na najbliższe dni. My widzimy się w czwartek za tydzień i zobaczymy, moi drodzy, że ten czas nieubłagalnie zmierza ku końcowi, ponieważ kolejna niedziela, którą będziemy przeżywać, jest już niedzielą palmową. Zbliżamy się ku końcowi Wielkiego Postu, przygotowując się na piękne wydarzenia Triduum Paschalnego, a później na zmartwychwstanie Pana Jezusa. A później, moi drodzy, kiedy ten czas ziemski dobiegnie końca, na nasze osobiste zmartwychwstanie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, z serca Was błogosławię i widzimy się już za tydzień w czwartek w kolejnym odcinku.